Co może wpłynąć na zarobki? To na pewno te ilości. Zdradzam Ci takie mięso tutaj i taki konkret, że jeżeli wdrożysz tą ilość publikacji u siebie, to zwiększysz sprzedaż. Oddaję Ci to za zero złotych. Także częstuj się, proszę bardzo.
Podsumowania, żeby przypominać naszym obserwującym, że działamy, że się dzieje, że to ma sens.
To słuchajcie, to powiem tylko jedno, to już zdradzę bardzo dużo. Mamy sto procent.
Uh. <laughs>
Brawo! Podsumowania to jest żyła złota. Proste rzeczy budują gruby hajs.
Czy przynajmniej dwa razy w miesiącu zrobiłaś storytelling? Czyli raptem dwadzieścia cztery na razy do roku storytelling, to jest bardzo mało.
Nikt tego nie zrobił. Nikt. Nikt się nie zgłosił. A to też wpływa na wynik. Jeżeli wykorzystasz te tipy i wdrożysz już je w swojej pracy, to koniecznie daj znać, jak film za zero złotych pomógł Ci zwiększyć sprzedaż. Każda środa, godzina osiemnasta to nowa premiera, także zachęcam Cię do obserwacji. Do usłyszenia!